Wilkołaki przeniknęły do wierzeń ludowych na pograniczu słowiańsko-bałtyjskim, choć trudno jednoznacznie stwierdzić, czy stało się to pod wpływem kultury wikińskiej, czy też niemieckich osadników. Ślad tych opowieści odnaleźć można nawet w szesnastowiecznych pismach uczonych. Jeden ze słuchaczy Filipa Melanchtona, niemieckiego reformatora i współtwórcy luteranizmu, zanotował słowa swojego mistrza, który w tysiąc pięćset pięćdziesiątym siódmym roku przywołał doniesienia o likantropii. Informacje te miał otrzymać listownie z Liwonii, krainy obejmującej dzisiejszą Łotwę, zwanej po łotewsku Vidzeme, czyli Śródziemie. Zamieszkiwało ją pierwotnie ugrofińskie plemię Liwów. Według relacji, którą Melanchton uznał za wiarygodną, człowiek oskarżony o czary wyznał tuż przed egzekucją, że co roku na dwanaście dni zamieniał się w wilka. Po święcie Narodzenia Pańskiego miał zjawić się przed nim chłopiec niewielkiej postury, nakazując mu przemianę. Gdy oskarżony zwlekał, pojawiała się straszliwa postać z biczem, która siłą dokonywała tej przemiany. Następnie mężczyzna dołączał do innych wilkołaków, które biegły przez lasy, atakując bydło, lecz co istotne, nie czyniły one krzywdy ludziom. Rytuał kończył się po dwunastu dniach, kiedy tajemnicza postać smagała uczestników biczem w rzece, przywracając im dawne kształty. Tę